Witam serdecznie, Artur Mojecki, Polskie Zrzeszenie Instruktorów Rowerowych. Przygotowałem filmik pod tytułem Skrzyżowania nieoczywiste. Zainspirowała mnie sytuacja na skrzyżowaniu Targowej z Aleją Solidarności, bo dochodzi tam do częstych konfliktów rowerzystów, którzy trochę nie rozumieją, że infrastruktura rowerowa i skrzyżowania na tej infrastrukturze to trochę coś innego niż skrzyżowanie ruchu ogólnego i tego wielkiego skrzyżowania Targowej z Aleją Solidarności. Takie skrzyżowania infrastruktury rowerowej występują bardzo często. Są one zazwyczaj obok skrzyżowania głównego. Zobaczmy, jak ta sytuacja wygląda właśnie tutaj, w tym miejscu. Mamy skrzyżowanie, które jest skrzyżowaniem takim towarzyszącym. Skrzyżowanie jest o tyle specyficzne, że jest to też skrzyżowanie ruchu pieszo-rowerowego, który łączy się z infrastrukturą rowerową i stanowi w pewnym sensie symetryczne skrzyżowanie infrastruktury rowerowej. I mamy tu do czynienia z drogami równorzędnymi. Drogi równorzędne dla rowerów, czyli obowiązuje zasada pierwszeństwa rowerzysty, który nadjeżdża z prawej strony. Tutaj dokładnie widzimy, jest to skrzyżowanie dróg dla rowerów z ruchem pieszo-rowerowym. Przepis mówi jasno, dojeżdżając do takiego skrzyżowania zachowujemy szczególną ostrożność i ustępujemy pierwszeństwa temu, kto nadjeżdża z prawej strony. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. No, ci, którzy byli w tej sytuacji po mojej lewej stronie, nie udzielili mi pierwszeństwa. Również ten pan nie udzielił mi pierwszeństwa, pomimo tego, że byłem po jego prawej stronie. Zobaczmy to w zwolnionym tempie. Dojeżdżam do skrzyżowania, udzielam pierwszeństwa temu, kto nadjeżdża z prawej strony i ci, którzy są po mojej lewej stronie, analogicznie powinni udzielić mi pierwszeństwa. W tej sytuacji oni mi tego pierwszeństwa nie udzielają. Zapewne dlatego, że przed sobą, kilka metrów dalej, widzą zielone światło na skrzyżowaniu w ruchu ogólnym. Więc jadą śmiało do przodu, zapominając o tej zasadzie, że powinni udzielić pierwszeństwa rowerzyście, czy pieszemu już oczywiście, który znajdował się po ich prawej stronie. Więc zanim Dojedziemy do skrzyżowania, upewniamy się, że z naszej prawej strony w tej sytuacji nie nadchodzi pieszy lub nie nadjeżdża żaden rowerzysta. W tej kolejnej sytuacji skręcam w lewo, czyli widzę tu zielone światło po lewej stronie. W ramach infrastruktury rowerowej chcę skręcić w lewo i jechać zgodnie z przepisami. Daję sygnał lewą ręką, skręcam, natomiast rowerzysta, czy ten, czy wielu innych, którzy zjeżdżają w tej sytuacji z przejazdu dla rowerzystów, nie udziela mi pierwszeństwa. Sytuacja, która powtarza się nagminnie, a tutaj miałem ewidentne pierwszeństwo. Ta zasada jest oczywiście prosta, banalna, tylko trzeba pamiętać, że to skrzyżowanie jest wyodrębnione z tej dużej infrastruktury sterowanej światłami. I tutaj, jadąc przez przejazd, upewniamy się, że po naszej prawej stronie nikt nie nadjeżdża i wtedy dopiero możemy kontynuować jazdę na wprost. Natomiast jeżeli chodzi o taką dobrą praktykę, jaką zalecam, to utrzymanie zasady przepustowości. Tak? Jeżeli widzimy, że na drodze poprzecznej jest zielone światło, będą jechali rowerzyści, będą szli piesi, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zatrzymać się trochę wcześniej, poczekać na nasze zielone światło na wprost i dopiero wtedy spokojnie dojechać do końca drogi dla rowerów. Bezpiecznej jazdy dla wszystkich.